Rozwiązujemy dzisiaj konkurs Zgarnij SSDka za Plejsa, w którym można było zwyciężyć 3 dyski SSD o pojemności 512 GB od Silicon Power. Były to modele A55. Także zobaczcie teraz, kto wygrał.
Dwóch side.
Siatka. Nice. Nice.
Jeżeli chodzi o konkursik, to wydaje mi się, że udał się on, dlatego że sporo z Was pokazało mi swoje fajne zagrania. I pamiętajcie o tym, że w trakcie, w tym momencie jest jeszcze konkurs na myszki od SPC Gear, o takie myszki, więc jeżeli macie ochotę znowu spróbować swoich sił, to wbijajcie na nasz fanpage na Facebooku i zobaczcie, co tam się dzieje. I generalnie followujcie oczywiście ten kanał, dlatego że na YouTubie też proponuję generalnie w przyszłości prowadzić takie konkursiki na ciekawe rzeczy. Także to tyle, do zobaczyska, cześć!